Opuszczony hotel na Malcie. Wielki kołchoz, ciekawy obiekt. Tak wygląda obiekt. Z tej strony byliśmy, po tamtej stronie dookoła przeszliśmy. Ten hotel został zamknięty w dwa tysiące siódmym roku i do dzisiaj nic się nie dzieje. W dwa tysiące piętnastym chyba miał być odbudowany, ale do dzisiaj nic się nie ruszyło. Także świeci pustkami. To jest y, podobno w remoncie jakaś stara forteca z wieżą. Nie można wejść, a ten opuszczony hotel widać. Zobaczymy. No nie mogliby te, to otworzyć, no bo tutaj straszy to. Po co by mieli tu turyści przychodzić? Uważam. Murale są. Wchodzą robić, malować murale. Kaktusy widać. Podobno tam było w internecie, że on się trzy razy spalił. Może to jest to. Tak widać, że jakby tam gdzieś pożar był. Ciekawe miejsce. Ale pachnie tutaj solą. To jest tak zasolone miejsce. No, kawałki chyba ściany czy coś. Tu już chyba nie przejdziemy. Dobrze napisali, nie?
Tak wygląda hotel opuszczony. Basen był jakiś taki po schodkach, coś takiego. Wielki kołchoz, ciekawy obiekt. Przychodzą turyści zobaczyć. Do sklepu zapraszam. Ktoś tam przebywa, widać, ale tak to jakby nic się nie dzieje. Jest atrakcją turystyczną. Także świeci pustkami. Opuszczony hotel na Malcie. My to lubimy takie, co? <laughs> Zamiast posiedzieć w hotelu all inclusive, to chodzimy po takich. Ale ciekawe. A tam zobacz, co? Jeszcze takie piękne widoczki w centrum Marsaskala. Oprócz tamtego hotelu opuszczonego, to jeszcze takie miasto. Ślicznie jest, ale już nie ma tych kolorowych łodzi. Jedna tam tylko się kiwa na wodzie. Tutaj takie przejście jakieś podziemne. Mamy herby wszystkich y, miasteczek. Marsaskala to jest to. W ogóle Malta do najtańszych wysp nie należy. Sycylia jest tańsza.
Ale jest bardzo czyściutko. Przyjechaliśmy autobusem McDonald's na Isle. To są takie trzy miasteczka koło siebie. Idziemy zobaczyć, bo po drugiej stronie tego zatoki jest Valetta. Idziemy zobaczyć. Cztery zegary, po dwa na wieży. Komentarz. Niesamowita rzeźba, która komponuje się z terenem, na którym stoi. Czyli tutaj te trzy miasta. A inny komentarz jest rzeźba, ciekawa rzeźba, ale nie pasuje do reszty trzech miast. Zdania są podzielone. Kolejka wąskotorowa na Malcie. O, taka druga Valetta. Tak ładnie jest. Są miejsca na wyspie, że tak wieje, a w tych miasteczkach jest fajnie tak gorąco.
Mhm.
Chociaż słońca nie widać, ale jest gorąco.
Nic nie wieje, nie ma wiatru żadnego.
Jedna kulka trzy euro. Malta na ile dni bym doradziła? E, tak intensywnie trzy dni, cztery to jest maksymalnie, żeby zwiedzić Maltę. E, te wycieczki takie w zbiór podróży to jest, ale przereklamowane jest, bo aż nie jest tyle do zwiedzenia. Tak naprawdę południe wyspy można zwiedzić jednego dnia, północ drugiego, czy tam nie?
Tak. Mhm.
Malta jest malutka taka wysepka. To nie Sycylia na przykład, nie? Gdzie no, Sycylię trzeba z tydzień sobie dać na przykład. Tu mamy taką dobrą pizzerię, tylko po tamtej stronie ulicy. Byliśmy na tej pizzy, nie? Dobra była. O, taka jest jeszcze pizza. Ciekawe jaka cena. Pizza. Ile? Pizza.
Żurek, pierogi, pulpety. Schabowy nawet. Polska pizza jest dziesięć. A gdzie jest siedemdziesiąt złotych schabowy? Ceny są wysokie. Powodzi się dobrze tu wszystkim. Pol- dużo Polaków było w polskiej restauracji.
Tak. A, mo, a nie wiadomo, a nie wiadomo, a, mo, a może, a może jakby się przepytało, to może, może jest jakaś zniżka dla Polaków.
Schabowy szesnaście euro to wcale nie jest tak drogo w sumie.
pięćdziesiąt procent przynajmniej powinna być zniżka, to za osiem euro schabowego można kupić za trzydzieści złotych. To jest w miarę, cena w miarę przyzwoita, ale nie kurde za szesnaście euro. Bez przesady.
szesnaście euro jeszcze
Prawie siedemdziesiąt złotych.
siedem dych. Drogo.
Bez przesady.
Ale widzisz, jest y, dużo chętnych, bo przy stolikach siedzieli sami Polacy, słychać było.
No, może też na...
No i zjedzą coś polskiego, a, a tutaj nie jest tak łatwo coś zjeść polskiego, schabowego.
Tak, swojego. No tak.
Tylko pizzę, makarony, jakieś tam maltańskie rzeczy.
Tak.
<clears throat> A polskiego to tak nie ma, mało.
Tak.
Chociaż już chyba drugą restaurację widziałam. Nie wiem, czy to nie była już druga na wyspie, taka właśnie polska.
Chyba tak.
To koniec, tak, to dwa miasteczka. Zwiedziliśmy Isla i Birgu. Jeszcze trzecie zostało, ale chyba idziemy do Valletty. Czy chcesz do trzeciego?
Nie.
Chyba nie, bo jest za gorąco.
Niewiele to...
Więc y, jedziemy sobie do Valletty. Tam fajnie jest też. Podobnie jak tu, jak w Birgu, bardzo podobnie. Do autobusu.